Jeśli chodzi o zestaw do metody potrzebna Ci jest taka o, szybko złączka masz tu. Do tego jakiś przypom i podajnik. Na początku bierzesz sobie żyłeczkę. Ściągasz ten kapturek. Przekładasz przez ten kapturek żyłkę. Później przez stronę od podajnika, gdzie ściągnąłeś kapturek, przekładasz tak samo żyłkę na drugą stronę. Później łączysz to. I tak już masz podajnik na tym. Bierzesz sobie szybko złączkę. Wyciągasz jedną część z drugiej. Bierzesz żyłeczkę. No, wspomniałbym prawie. Najpierw przekładasz przez to. Później bierzesz drugą część, przekładasz tu przez dziurkę i robisz jakiś węzeł. Na przykład pęterkę. Przejdzie, nie przejdzie. Przejdzie. Zawiązujesz, żeby coś znaleźć. Ta może być mniejsza, tylko ja tu tak na szybko zrobię trochę większą. Odcinasz karstki żyłki. Później bierzesz przypom. Przypom nakładasz tutaj na to. Wiatr ja ze mną nie współpracuje. Zakładasz przypom. Bierzesz tą gruszeczkę, szybko złączkę, jak zwykle, tak zwał, Łączysz jedną część z drugą, tak. I w sumie masz tak zrobiony teraz zestaw przelotowy do metod I w sumie to tyle.